dziewięćdziesiąt dziewięć na lesie.
Mhm.
No,
Gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy! Jej! Działamy!
przepraszam, że mi się tak zaczyna. Zacina, ale no.
Działamy! Ciap, ciap, ciap.
Ogólnie tak. Jak dołączy do nas jeszcze kolejna bestii, czyli kolejna Zosia.
No, bo ona stworzyłam grupkę bestii.
Ty, Zosia, robisz mapę?
Dodałam tam Zosię, Zosię.
Robisz mapę?
Up, up. Zbuduję mapę.
Okej. Okay. Dobra.
Rozpal ognisko, bo nie widzę, czy tutaj mam.
Dobra, jest. A ja tutaj gdzieś indziej to dam. O tu.
Ja szukam króliczej stopy, bo ja się zajmuję jedzeniem, więc dla ciebie też będę szukać.
Dobra, to ja zrobię kolejny poziom.
Pierwszym razem mam króliczą stopę.
Ja też miałam już.
Jak za pierwszym razem.
Ja też za pierwszym razem.
Ty masz już, ty już masz króliczą stopę?
Za pierwszym razem. Nie, ale jak grałam z Zosią chwilę dzisiaj. No to znalazłam za pierwszym razem króliczką stopę.
Skrzynia, idziesz ze mną?
No, czekaj.
Chodź tutaj, nic jest, super.
Mhm.
I i otwieramy skrzynię.
Okej. Ogólnie jak będzie, jak nie będę miała internetu, to przepraszam, ale jestem na łóżku, a na łóżku nie mam internetu.
Mam pistolet! Mam pistolet! Pistolet! Pif, paf! Mam pif, paf!
Przepraszam, jak nie będę miała internetu. No.
Pif, paf. Kurde, ja mam zajęty worek. Zabierzesz wszystkie te rzeczy?
No.
Ja mam zajęty worek, bo ja zabrałam duże rzeczy. Tu są jeszcze śrubka i blaszka, więc chodź tutaj.
Dobra, czekaj. Czekaj, ja muszę kolejny poziom zrobić ogniska.
Dobra.
Już. Dobra. I tam do tej stodoły?
Tak, tutaj.
Dobra.
Kurde, noc. Tu otwórz skrzynię.
Jestem. A, tu. Tak. No. Tutaj jest stajnia taka.
No.
Zosia, nie podchodź, bo, bo mi wyłączasz. Zosia, nie! Bo mi wyłączasz ciągle. Jak skaczesz albo coś chodzisz koło mnie. Dobra, dobra torba. Bardzo dobrze.
A ja mam pistolet. Chodź tu na chwilę do góry, bo tu jest blaszka i śruba, a mam zajęty worek, więc zabierz tu i jeśli...
Ja mam, ja mam dobry, dobrą, dobry, y, dobry worek i tak.
No tak, a ja jutro będę mieć, bo mam króliczą stopę.
Okej.
Chodź jeszcze go ślepić.
Dobra, czekaj, to ja idę troszeczkę po, po yy, tego. Ja sobie szukam. A, dobra, mam, mam dla nas jedzonko troszeczkę.
Łoś ucieka. Lepiej uciekaj, bo mamy niebieskie pasy, nie ryzykuj. Co nie, Zosia?
Ogólnie, jeśli chodzi o to, my mieliśmy egzamin na niebieski pas. Raczej Zosia, Ro, Zosia nie miała i ja, i ja jestem, byłam zdziwiona, że sensei powiedziała, Zosia też ma niebieski pas.
To bardzo ciężkie.
To jest nienormalne.
Ja się tak zdziwiłam, co proszę, że ja dostałam niebieski pas?
No wszyscy zostali.
No, trochę, ale no. Trzeba rozpalić ognisko, bo za chwilę będzie padnąć. Będzie padać.
No.
O, ja idę po worek dobry, tylko muszę coś zasadzić.
Dobra. Dobra.
O Jezu, co ja zrobiłam?
Dobra.
Idę po worek, idę po worek.
Ej, da, ej, nic na razie nie rób. Ej, to jest dla ciebie? Królicza stopa?
No.
Okej. To ja idę sobie pozbierać króliczą stopę.
Daj mi worek, dziękuję bardzo. Jesteś bardzo grzeczny.
Ja mam. Idziemy po pistolet zaraz. Bo ta, bo...
Ja już mam pistolet, patrz.
Ale tamten niebieski.
Aha, dobra. No możemy.
Dla mnie królicza stopa.
Zabity.
O, mam!
Zabity.
Mam.
Królicza stopa.
Dobra, idę. Nie potrzebuję już dobrego do worka, bo mam już.
Ja teraz muszę mieć wilka.
Dobra, yy, dobra siekiera.
Ja w ogóle lubię zabijać wilki, bo one dają dużo miacha. Dużo, dużo.
Dobra, to ja idę po, te, po ten pistolet. Nie pytajcie się, dlaczego bierzemy te pistolety. Dla mnie to są... Ej, mamy tego! Lawową, lawowe.
Weź zaczekaj na mnie.
Dobra, wilk jest, jest, wilk.
Masz jakąś e, tą? Jakąś skrzynię?
Co?
Masz jakąś skrzynię?
Nie mam.
Jeszcze nie, okej. O, tam jest ten. Na pewno coś tu będzie. Blaszka.
Mam blachę.
A myślałam, że zabiję wilka.
Ja ci zabrałam blachę akurat.
Zabiję wilka, bo jestem głodna. O, mam wilka! Mam wilka!
Skórę wilka?
No. Szybko idę do pana mu dać, bo jeszcze nie zdążę.
To też nie.
Bo jest ten pan, czy nie? Jest, jest.
Jest. Bra- no nie mam.
Nie. Uciekał mi! Szybko, dawaj, dawaj. Siekiera, dobra. A, jestem głodna! Nie znoszę. Po co w ogóle muszę być najedzona? No bez sensu, oni to wymyślili.
Dobra, tutaj masz.
Mam dobrą siekierę i dobry worek i mam pistolet.
Za niedługo będę mieć latarkę, bo ją sobie pójdę zabrać.
O kurde, ja też jestem zaraz głodna.
Ja szukam wilków, żeby było dużo jedzenia. Gdy będziesz miała króliczą stopę, to weź nie zbieraj, bo będziemy mieć tego zbyt dużo.
Kurde, noc się zbliża, ja nadal nie mam tego.
Dobra?
Czekajcie, bo ja coś namalowałam.
Ja idę po latarkę, bo tam jest wieża z latarką.
A, dobra, już mam. Ja też muszę w sumie.
Nie, już jest noc. O, tu są też namioty. Weź, musisz tu przyjść.
Okej, ale gdzie ty?
Tylko
O nie, jestem głodna, jestem głodna, jestem głodna. Dobra, na szczęście mamy tyle jedzenia, ile nam się zamarzy.
przyniosłam jedzenie. Mam go.
Jedz, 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 jedz.
Muszę zabrać latarkę. Weź i...
Dobra, jestem na... Gdzie ty jesteś? O kurde.
Jestem na wieży na razie.
O kurde, to jak będzie tam łoś, to musisz tego. To musisz go oświetlić.
O, wiatraczek. Dobra, spada.
O kurde. Mhm.
Ja jestem obok namiotów.
Okej, to czekaj, tylko wejdę sobie po latarkę.
Zabiorę tu wszystko i otworzę skrzynię.
Weź.
Wszystko zabrane chyba? Tak, wszystko zabrane, tylko zabrać. Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Hmm. Czekaj. Gdzie ty masz ten namiot? O nie, dziecko, dziecko, dziecko.
Nasiona, bez
Ja nie chcę jeść.
bezsensowne dostałam nasiona.
A, tam jest. Dobra. Czekaj, tutaj.
Ja dostałam nasiona.
Gdzie jest to? A, tutaj są te namioty.
Mogę cię zaprowadzić tam, bo ja już poszłam do tego. Ja dostałam nasiona.
Dobra, mam już.
O.
Mam już. Ej, ja już jestem obok dziecka. Dobra, mam, mam nasiona.
No wiem, bo tam jest dziecko. Wszystko stąd zabrałam.
To ja próbuję dziecko uratować. Jak tak.
Co tam miałaś?
Ja miałam nasiona. Dobra.
Pistolet? Też mam pistolet.
Ej, dobra, bijemy.
Aaaa!
Mhm.
Zabity jeden.
Kurde. Ja biorę tamtego wilka do mnie.
A, nie mam amunicji chyba.
Kurde, nie, kurde, nie, kurde, nie, kurde, nie, kurde, nie. Zosia, uciekaj! Idź szybko do, do tego.
Ej, ja dostałam amunicję.
Kurde, bije mnie!
To uciekaj.
Jestem.
Masz tutaj amunicję w razie czego.
Dzięki. A jak się naładuje to?
No musisz po prostu wejść i masz. Te nasiona. Dobra, robię w takim razie to i to, żeby wiedzieć później.
A,
Żeby później wiedzieć, kiedy jest noc, a kiedy nie.
dobra. A więc jeszcze nie ma nocy, więc możemy jeszcze... A, jestem głodna, wracać, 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 wracać. Przyjść, przyjść, przyjść.
Nie jestem głodna. Kurde, który to teraz był? Był ten.
A więc idziemy ratować dziecko, dziecko, dziecko.
Kurde. A, dobra! Bić go, bić go, bić go, bić go. Dobra, ma... Ej, dla mnie, dla mnie, dla mnie! Jest. W końcu.
Ja już miałam, więc może sobie zabrać. Ja teraz muszę znaleźć skórę wilka alfa.
Dobra. No kurde. A to jest trudne.
A,
Dobra, Zosia, ja biorę jednego, ty bierzesz drugiego.
a jak małki.
Dobra, ja mam.
Tam uciekać.
Dobra, udało się.
Prawie go miała.
Ej, gdzie jest kolejny? Ej, bo potrzebuję... Jeszcze jeden! Masz? Masz amunicję?
Ej, no jeszcze jeden. No właściwie mam mało H P i nie przeżyję.
No, ja też mam mało H P. Czekaj.
To chyba trochę to wiem. O nie mam amunicji.
Kurde, dwa wilki mnie gonią. A masz amunicję?
Ja nie mam... Nie mam amunicji, muszę zebrać.
No to jest tam, leży. Musisz sobie wziąć. Kurde, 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 kurde.
Za chwilę noc, za dwadzieścia minut.
Za dwadzieścia sekund.
No właśnie.
Dobra, mam!
Jest! Klucz!
I ja chcę klucz, Zosia.
To jutro zabierzemy, bo już jest noc.
Ja chcę klucz. Ja chcę klucz. Proszę, daj mi go. Dziękuję.
Jutro, bo za chwilę jest noc, za siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Czekaj. Dobra, mam, mam tutaj jedzonko.
Jej, mamy klucz! Ludziska, mamy już dziecko, będziemy mieć dziecko.
Dobra.
Tosia, masz dobry worek?
Mam.
Masz. Masz dobrą siekierę?
Mam.
A masz latarkę?
Mam.
Masz pistolet?
Nie. Ale mam ten niebieski.
Ale taki... No właśnie, i możesz to, te, to też brać. Czyli mamy to samo wszystko.
Czekaj.
Ja już miałam skórę wilka i... Ej, tam jest jedzenie. Ktoś go nie zabrał.
To idź pozbierać. Dobra, czekamy.
Za chwilę będzie ranek. No dosłownie za chwilę.
Czekamy. Ja, ja idę pozbierać w takim razie.
Dobra.
Chodź tutaj.
A, czekaj, bo mi się wszystko zacina.
Ej. Bo to jest bardzo dużo drewna, bo zasadziłam.
Tylko, że mi się za zacina wszystko.
Dobra. Suwam, trzeba tylko zebrać. Ciap, ciap, ciap. Dobra.
Dobra.
Okej.
Do...
Okay. Sześć ścianek, gdy wystarczy. No, ile mamy? Osiem, więc jeszcze nie możemy. I co?
Mm. Zbieramy na łóżko, okej?
I co jest po burzy
Ej, a gdzie ty masz klucz? Gdzie ty masz klucz?
Ej, gdzie jest klucz?
Gdzie klucz?
Ty miałaś chyba w worku.
Ja go nie mam.
Jak nie masz?
No nie mam go.
Jak to nie masz?
No nie mam go, kobieto!
Co to jest?
No i będziemy dzisiaj atakowani.
Weź po okolicy po, obok nas pochodź. Może opuściłaś go niechcący gdzieś. Gdzieś. Gdzieś?
Właśnie nie wiem.
Gdzieś? Nie, Tosia!
Ale ja go nie wiem, gdzie on.
Zabiję cię, Tosia! Zgubiliśmy klucz.
Ej, mam, mam! Można wejść po dzieciaczka.
A weź na mnie zaczekaj.
Mam dzieciaczka już.
Mm.
Mam już dzieciaczka.
Zaczekaj, ja idę po skrzynię. Weź zaczekaj na mnie.
No nie, dobra siekiera, po co mi?
Szymka.
Dobra, mam dzieciaczka już.
Ej, siekiera masz.
Wiem.
Ty masz siekierę, a ja mam... A ja mam... Worek, no super. Czyli obydwie mieliśmy to, co mamy już. Niezadbany jest ten pokój dziecka.
Dobra, idę dziecko.
Powiem tak szczerze. Teraz będziemy szukać. A jak ty zrobiłaś, że były te pufy?
A nic, handlarz był.
Mhm.
Taki. Też zrobimy, jeśli chcesz. Dobra. I tu i jedziemy. Ej, jeszcze, ej, w sumie ja idę troszeczkę właśnie po... Mm. Mm. Ja idę troszeczkę pozbierać metalu.
Dobra. Ja zasadziłam obok nas drewno i muszę je zabrać.
A ja dzisiaj miałam mieć konia, ale nie miałam. Bolało tak.
Ciap, ciap, gotowe. Zbieramy. Musimy znaleźć coś jest super.
Okej.
No, Zosia, szybko, bo my mamy tyle jedzenia, ile ci się zamarzy.
No, atakowane. Szykuj. A ja nie mam nie pistolet.
Ja nie mam nic. I dobra, ja biorę dwa, ty bierzesz dwa.
Dobra. To ja po tej stronie najpierw.
To ja po tej.
Ale później, gdy będą ci... Um,
Idzie, idzie, nie, nie idzie.
um,
E, jeleń, idą, idą, idą. Nie.
jeden zabity, zabity jeden.
Pomocy! Kurde, nie, nie.
Tosia, ja się dałem jednego już. Ja muszę się też jednym zająć. Op, op, to jest
Kurde. Zosia, pomóż, bo ja nie mam już H P.
No już, gotowe. To trzeba dać do tego. Go trzeba dać do tego. Mamy
Dobra. To jest amunicja do czegoś.
Gdy będą kultyści, ej, to się gdy będą kultyści i będziemy, oni będą mieć e, te pistolety, to my musimy lepiej, lepiej e, zabijać najpierw tego szefa, czyli ten, co ma, jest taki czerwony.
Pistolet. Z pistoletem?
Ten, no, z pistoletem.
No. Dobra. W razie czego to też dzisiaj będziemy mogli nagrać film do... Ja na komputerze muszę, bo ja jedę do babci. Więc będziemy mogli jeszcze jeden film nagrać.
Dobra, jasne. To ja się zgadzam.
Dobra, idę na... O, jest handlarz, handlarz!
O, jest handlarz.
Handlarz, handlarz, handlarz. Ja muszę le- rewolwer.
Ja bym chciała znaleźć skórę wilka alfa. A wiesz coś po tym?
Y, wiem. Skóra niedźwiedzia.
No, dobrze. A Zosia tego nie widziała.
No i super. Pada.
Nie, no to się tak.
Dobra, da rewolwer, bo nie mam go. I teraz tak. Idę na poszukiwania skóry wilka alfa.
Ja też właśnie wiem.
Musimy się zajm- zajmować.
Tylko trzeba wejść w głąb lasu.
Hmm.
W głąb lasu trzeba wejść.
A, dobra, dobra.
W głąb lasu. Blaszka, blaszka. O, tu jest drewno, drzewko.
Też mam drewno. Ej, no chodzi za mną jak jakiś pies. A! Widzę tam plac zabaw.
Ja właśnie też chcę.
Stare radio. Ej, tutaj są wilki alfa na tym.
O, placu, jest go placu. Tu obok mnie. Jest plac zabaw, jest
O, ej, nawet dwa są. Dwa są tutaj.
Aha.
Placu zabaw. O, amunicja.
Tu zabiorę blaszki, bo są dwie blaszki.
Dobra.
Dwie blaszki. Tu się spią. I co tutaj będzie? Ciekawe, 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 ciekawe. I do worek, no bez sensu. A tu co będę mieć, proszę, nie, żeby nie było znowu worka. Miałam już dwa razy worek bez sensu. Tam, gdzie było dziecko i tutaj.
Co?
To.
Co? O, włócznie masz.
Włócznia.
Dobra, to ja też.
To się... Bo tu jest mega dużo królików. Jest tu wryja krapek.
To zbieraj. Kurde, beznadziejne to jest. Kurde.
Co masz?
Jeszcze nie otworzyłem. Bo mi się coś popsuło.
Jestem... Patrz, patrz co mam.
Czekaj, bo mi się skrzynki nie chcą otworzyć.
Weź chodź tutaj, bo tutaj też jest skrzynia.
Ej, no bo mi się skrzynki nie chcą otworzyć. Poczekaj.
Jest tutaj jest, tutaj jest na brzuszek, to coś.
O.
Coś, coś.
No Zosia.
No sorry. O, wiatraczek.
No nie chce mi się otworzyć te głupie skrzynki.
To chodź tutaj, Tosia. Tutaj. Tosia, bo to jest skrzynia.
Gdzie? No ale my nie zdążymy. No i
Zobacz. Ja nic nie kupiłam. Jestem głodna i
kurde, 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 kurde. Dobra, Zosia, ja cię obronię. Ja cię obronię.
Tosia, kilka dni goni chyba z pięć czy coś. Czy coś, czy coś. Ja potrzebuję jedzenia.
O kurde, jeszcze ram, jeszcze ram, jeszcze ram na dodatek. Szybko do bazy.
Am, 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 nie coś jest.
Kurde, ram nie goni, ram nie goni. Zosia, szybko.
Dalej.
Dobra.
A, dwa wilki obok nas są. To się my musimy je zabić, bo będą tu cały czas.
No dobra.
Jest jeden zabity i jest skóra wilka.
Dobra, ja nie potrzebuję skóry wilka.
Dobra. Skórę wilka wywalamy, bo nie potrzebujemy.
No, tutaj.
Wywal go w lamp. Dobra, ja go wywalę w lamp.
No tu już są.
Dobra, chwileczkę.
Dobra, ja buduję coś, bo mamy bardzo dużo. Dobra, półki.
Jeszcze tutaj um, to się...
I tutaj stare łóżko.
Um,
Miejsce. Um.
to się, bo tu jest Polsza.
No.
Chodź ze mną.
Co, co? Czekaj, bo ja mam projekt półki.
Dobra.
Projekt półki jeszcze mam. Dobra.
Dobra. Ciep, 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 ciep i ciep, ciep, ciep.
Ile ty tego drewna tutaj masz?
No bo dużo zasadziłam. Ja będę sadzić.
A ty byłaś w Turcji?
Gdzie?
W Turcji?
No byłam.
To ja je pojadę chyba.
No.
Mhm. Mm, teraz tak.
Chciałam cię wczoraj gdzieś zaprowadzić, tylko ty nie mogłeś, bo zrobiło się noc i się bałaś.
Dobra. Dobra. Muszę tak zrobić, żeby... Mm. O, tu. I plan łóżka kolejnego mam. Mam dwa łóżka już tutaj. O.
Super.
To be- będziemy mieć więcej dni.
Chciałam cię wczoraj gdzieś zaprowadzić, Tosia, i teraz chodź ze mną.
A no dobra, a minuta w sumie została, więc czas.
Czekaj, tylko zjem coś.
Dobra. Czekaj, tylko coś zbuduję jeszcze na chwilę.
Dobra. Mamy dziewięć pół.
Dobra, tutaj cztery półki mam. Więc no. Ej, w sumie fajne są te półki.
Dobra.
Dobra, mamy.
Tylko To było, było, to było, to
Było tam, to było tam. O, tam.
Gdzie był ten plac zabaw?
Tam. W moją stronę. Kurde, jestem głodna, jestem głodna, jestem głodna.
To chodź do tego placu.
Potrzebuję jedzonko.
To weź jedz. A ja chcę...
Dobra, wystarczy na razie. No i się noc zbliża, super. Dobra, ja wracam do bazy. No mama, nie!
Do jutro.
Dobra, my zaraz musimy kończyć w sumie, więc...
Mhm.
Ale czekam, jak się skończy właśnie tego. A Zosia, ty, ty tutaj pobubu, podu, pobudujesz troszeczkę.
Dobra.
Nie masz, Zosia, już jedzenia.
Jest.
Nie ma już.
Na, na półce, bo ja chcę to, wiesz, poukładać.
A, dobra. Dobra. Dobra, ja zaraz muszę kończyć i będę musiała Zosia cię dodać na, na tym. No wiesz, na... No na... Na komputerze u babci i będziemy nagrywać na, na babci.
Gdzie się jedzie?
Więc...
Ale gdzie się jedzie?
No i ja do babci jadę, ale zabieram telefon.
Dobra. Ale widzowie, wy nie możecie się rozłączać.
Czekaj, tylko zobaczę, ile dni będzie.
Widzowie, wy nie możecie się rozłączać, to się dalej będzie.
No. Dobra, ile nam dni zaliczy?
Idę szukać windy.
B, mega dużo nam zaliczy. Cztery. I dwanaście.
Siemka,
Dobra, my już kończymy.
To pa, pa.
Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Zostawcie łapeczki w górę i subskrypcję. Bye!
Pa.